Przepraszam. Witam, pokażę Wam dzisiaj zestawy gumek zawierające tysiąc czterysta czterdzieści elementów. Zobaczcie, mają kompletnie inny kształt, a ilość gumek w nich jest taka sama. Jedno jest trochę szersze, a drugie jest trochę dłuższe. Pokażę Wam, jak wyglądają w środku. W pierwszym zestawie jest bardzo mocne takie zapięcie, bezpieczne, gumki się nie przemieszczają, nie wysypują. Na dwa takie zatrzaski otwieramy. No i ma, mamy, zobaczcie, zapinki barwne, tęczowe, takie podwójne, dwa szydełka, no i nasze gumki. E, są i dwukolorowe w tym zestawie, są jednokolorowe i fluorescencyjne. Naprawdę duży wybór gumek. Szufladki pomiędzy tymi gumkami można wyjmować. Jeżeli zużyje nam się jeden kolor, będziemy chcieli uzupełnić zestaw, możemy połączyć ze sobą, tak jak tu, przegródki i jeden kolor, którego używamy częściej, może mieć więcej miejsca w naszym pudełku, więc to też możemy układać w dowolne kompozycje. Drugi zestaw, troszkę w większym opakowaniu, jednak z taką samą ilością gumek, ma przezroczyste zaczepy, trzy szydełka nawet, o proszę, trzy niebieskie szydełka. No i też bardzo dużo gumek w kolorach jednostajnych, jednolitych i dwukolorowych. O, takich pomarańczowych jeszcze nie było, zobaczcie, taki wściekły pomarańcz, bardzo fajny. Trochę takich fluorescencyjnych, barwnych gumek będzie. Tutaj. Myślę, że masa zabawy, że taki zestaw zabrany na wakacje gwarantuje świetną zabawę w pogodę i w niepogodę, a arcydzieła zabrane do domu ucieszą każdą przyjaciółkę, której zrobimy piękną ozdobę wakacji, prosto z wakacji.